W gminie Wierzbinek drogi pieszo-rowerowe wyrastają jak grzyby po deszczu. Kolejna właśnie powstaje przy drodze powiatowej między Sadlnem a Morzyczynem.
Ta ścieżka też pozwoli dzieciom bezpiecznie dojeżdżać do szkoły, czy też uprawiać różnego rodzaju sport, jeździć rowerem na rolkach, wreszcie bezpiecznie spacerować.
Ale ta inwestycja to nie tylko budowa samej ścieżki.
Staramy się, by były bezpieczne miejsca dla przejścia pieszych, czyli będzie takie przejście na początku od strony Sadna przy ta zakręcie. Będzie też tutaj, gdzie jest przejście, będzie na drugą stronę przy Pomniku Powstańców Styczniowych w Ruszkowie. Tam też przewidziany jest w ramach tego projektu oczywiście parking dla samochodów.
Ta ścieżka to kolejna już taka inwestycja na terenie gminy Wierzbinek.
Wcześniej wbudowaliśmy ścieżkę Sadno-Wierzbinek, Wierzbinek Sąpolno, Wierzbinek Janowice. Ta ścieżka będzie kontynuowana w przyszłości przy nowej obwodnicy. Jest dokumentacja i złożony wniosek na ścieżkę od Boguszyn w kierunku Zarynia, etap pierwszy do Zielonki. Wcześniej wybudowaliśmy ścieżkę Teresewo-Nykiel, kilka kilometrów z dofinansowaniem Urzędu Marszałkowskiego. Wreszcie dwanaście kilometrów we współpracy z powiatem ścieżka Leśnictwo Stara Ruda Morzyczyn Talarkowo.
Po zakończeniu tej inwestycji cykliści i biegacze na terenie gminy Wierzbinek będą mieli do dyspozycji trzydzieści trzy kilometry ścieżek i szlaków rowerowych. Ścieżka łącząca Sadlno, Pagórki i Morzyczyn będzie gotowa najpóźniej za trzy miesiące.